Panie trenerze, czy jest pan zadowolony dzisiaj z gry swoich podopiecznych, z tego co prezentowali przez dziewięćdziesiąt minut? No ta drużyna w różnym, w różnym zestawieniu, w różnym układzie.
Jestem zadowolony z trzydziestu minut pierwszych. To znaczy do momentu, kiedy straciliśmy bramkę na jeden jeden, to ta gra wyglądała bardzo przyzwoicie. Potem były różne momenty. Paradoksalnie w drugiej połowie strzeliśmy dwie bramki, co, co cieszy, natomiast ta gra nie wyglądała tak płynnie, jakbyśmy sobie tego życzyli. Cały czas pamiętamy, w jakim jesteśmy miejscu, na jakim jesteśmy etapie. Jest cztery tygodnie do ligi. Wiemy, nad czym mamy pracować. Dobry sparring z dobrym przeciwnikiem aspirującym do, do pierwszej ligi, także tutaj pozytywy, natomiast no, tych negatywnych rzeczy było, było sporo, ale musimy nad tym cały czas konsekwentnie e, pracować i tak jak mówię, wynik nie jest tutaj e, najważniejszy.
Ale czy jest jakiś mankament, który uważa pan, że teraz już w tym okresie przygotowań nie powinien się zdarzać? Coś, co się nagminnie powtarza, a czego już nie powinno być na te cztery tygodnie przed ligą?
Tak, często, to znaczy to jest też jakby e, przyczyną tego, że gramy na tych sztucznych boiskach i, i na pewno to powoduje, że zawodnicy chcą za wszelką cenę zawsze rozegrać piłkę po ziemi, e, od tyłu do bramkarza. E, Tych błędów jest za dużo w takim właśnie wyprowadzeniu piłki w, w błędach, jeżeli chodzi o decyzję, podejmowanie decyzji w rozegraniu, ale również dużo mankamentów, jeżeli chodzi o rozegranie piłki w ofensywie. Ja tutaj mam duży problem, bo my nie mamy gdzie trenować. My mamy boisko Orlik, bo te nasze sztuczne, duże boisko się nie nadaje do niczego na, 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 na dzień dzisiejszy. I, i tutaj jest też kłopot, mamy kłopot z, z odległościami, dlatego te sparingi musimy tak wykorzystywać w taki sposób. Cieszę się, że jedziemy na, na zgrupowanie do Kleszczowa i tam yy, mam nadzieję popracować w dobrych warunkach na, na, na dobrym boisku nad tymi elementami właśnie, które, które bardzo mocno w tej chwili szwankują.
No właśnie, jaki plan na to zgrupowanie? Bo to zgrupowanie na pewno będzie już inaczej wyglądało od tego pierwszego, prawda?
Tak, no jedziemy trzy gry kontrolne, yy, tak jak powiedziałem, skupimy się bardzo dużo właśnie na przygotowaniu taktycznym, yy, na yy, w formie yy, treningów, yy, gier taktycznych dużo, yy, trzy sparingi, no i to już będzie takie szlifowanie, mam nadzieję, tej formy. Oczywiście nie zapominając o motoryce na tym etapie, szybkości, dynamice, bo, bo to na tym etapie jeszcze szwankuje i to w dzisiejszym meczu było też widać, że, że brakuje nam tego pierwszego kroku, jeszcze tego przysłowiowego depnięcia. Natomiast to jest jakby zgodnie, zgodnie z planem, tak jak powiedziałem, cztery tygodnie do ligi, to jest długo. No, na przykład Ekstraklasa przygotowania całe miała pięć tygodni, tak? Czy za granicą, w Niemczech, czy, czy gdziekolwiek indziej. Cztery tygodnie, pięć tygodni okres przygotowawczy, a my jesteśmy już po pięciu tygodniach, cztery nam zostały jeszcze, także aura nie pomaga w tym wszystkim, ale trzeba się w tym znaleźć i, i mam nadzieję, że, że znajdziemy odpowiednią receptę. Boli mnie najbardziej to, że dzisiaj straciliśmy naszego piłkarza, prawdopodobnie poważna kontuzja.
E, Marcina Kokoszki.
No właśnie, jaka, jaka pierwsza diagnoza jest?
No nie wiemy, jeszcze będziemy dzwonić do szpitala, natomiast no nie wyglądało to najlepiej. Olbrzymi ból. Nie było widać przemieszczenia jakiegoś w kości, natomiast y, obawiamy się najgorszego, to znaczy, że może być e, jakaś forma złamania, oby nie.
No to jeszcze jedno pytanie co do kadry. Czy młody zawodnik Śląska Wrocław może być wartościowym zmiennikiem Jarosława Ratajczaka?
Po to tutaj go ściągaliśmy, natomiast e, no to jest młody chłopak, który musi się wkomponować w to wszystko, jest z nami bardzo krótko. Mamy kilka sparingów e, do końca, mam nadzieję i wierzę, że, że, na, że będzie przydatny.
Dziękuję.